Cześć, witajcie na moim kanale Canna w egzotycznym ogrodzie. Dziś pokażę Wam trochę wiosny i kilka prac ogrodowych. Mój ogród jest tak skonstruowany, że tej wiosny za bardzo na początku nie widać, ponieważ generalnie mam zdecydowaną większość roślin egzotycznych. Dosłownie kilkadziesiąt roślin jest takich wczesno, kilkanaście jest wczesnowiosennych i kilkadziesiąt takich bylin, które w ogrodzie są cały rok. Ale jak widzicie, na tej rabacie już lilie wychodzą ponad ziemię, żurawki już powolutku się rozwijają, zaczynają startować. Tutaj pięknie wschodzą liliowce. I liliowce to są jedne z pierwszych, jak pamiętacie z moich poprzednich filmów, już właściwie w końcu lutego pokazywały kiełki. Ale generalnie ładnie się zazieleniły, widać dzięki nim już wiosnę. Tu aukuba japońska, którą znacie z poprzednich filmów, ruszczyk myszopłoch. Tutaj już wyciąłem eukaliptusa guni, który przymarzł zimą. Mam nadzieję, że odbije z kłącza, czy z, znaczy z kłącza, czy odbije z korzenia, czy z podstawy pnia tutaj. Zobaczymy. Obrazki włoskie, które pięknie się zieleniły zimą. No i tutaj dalej liliowce. Mój kącik z palmami, krótki rzut oka, dawno ich nie było. Wagnerianus minie za chwileczkę, właściwie już minął, w kwietniu minął rok w gruncie. Dokładnie minęło mu rok. Ma się bardzo dobrze. Te posadzone w marcu, czyli karłatka, juki rostraty, tutaj jedna, tutaj druga. Troszkę je słońce niestety przypaliło. Te białe wszystkie yy, uszkodzenia na liściach to są niestety przepalenia słoneczne. No ale trudno. Tak musiało się zdarzyć. Roślina, która była w ogrodzie zimowym, nie miała styku z promieniami słonecznymi, tak reaguje. Tu króciutko Wam zatrzymam się na chwilkę. To są dwie agawy. Moim zdaniem były to dwie agawy Americana. Yy, jedna z nich, ta, ta z wariegacją, przetrzymała, wystawiłem je na zewnątrz już bodajże trzy tygodnie temu. Minimalna temperatura w nocy to była minus dwa. One wytrzymują do minus pięciu. Wariegata, która jest generalnie słabsza, ma słabszą mrozoodporność, wytrzymała idealnie, nie ma śladu uszkodzeń. Natomiast ta druga zwykła, zielona, cała jest przemarznięta. I zaczynam mieć wątpliwości, czy jest to agawa amerykańska. Zobaczcie, jak dostała mrozem. Tymi dwoma stopniami. Wszystkie liście pomroziło. Został tylko tutaj ten stożek wzrostu, taki troszkę tknięty z samego szczytu, a reszta wszystko będzie do obcięcia. Chyba że to nie jest agawa kalifornijska, bo ona jest dużo bardziej smukła w, bu- w budowie niż ta. Ta się rozkłada dość szeroko, ładnie i zdecydowanie jest to na pewno ten gatunek. Natomiast ta ma taki pokrój bardziej smukły, wysoki ku górze. Chyba że ktoś ma jakiś pomysł, jak ona się nazywa, to proszę w komentarzach pod, pod filmem dać mi znać. Kolejne palemki.
Karłatka, juka filifiera, tutaj malutka juka gloriosa, a i zwykła juka, juka kalifornijska chyba. Troszkę już przygotowuję ogród pod przyszłe sadzenia. Jak widzicie, tutaj już jest rabata przygotowana. Wzdłuż całej tej grządki będą rosły kanny. Tutaj, na tej grządce, ponieważ z tyłu rośnie miskant i ona cztery metry bardzo ją zacienia, będą rosły kolokazje i alokazje. Tutaj na wprost będą rosły również kanny. I tutaj na tej grządce obok liliowców, przed liliowcami, właściwie lekko je będą zasłaniały, będą rosły niskie kanny, ewentualnie jeszcze dziwidło. Taka jest koncepcja. Tutaj na tej środkowej rabacie, tam z tyłu, jak wiecie, jest tetrapanax, w tym sarkofagu jest tetrapanax, który się już tutaj ładnie na słonku grzeje. Jak wiecie, urwałem mu lekko czubeczek przy odkrywaniu go z liści, przy odsypywaniu, ale jak widać już puszcza trzy stoczki wzrostu na zewnątrz, także za chwilę się utworzy piękna korona. I tutaj obok tetrapanaksu prawdopodobnie dam Musellę laciocarpę, czyli tego niskiego bananowca, po to właśnie, żeby ten ogród był taki przestrzenny, żeby wchodząc w pierwszą aleję było widać cały ogród, a wysokie rośliny będą jakby na, na jego końcu. I właśnie nawiązując do tego tematu, już co prawda nie sadzę jeszcze bananowców, będę sadził za dwa trzy tygodnie dopiero, ale już sobie robiąc koncepcję ogrodu przygotowuję otwory, żeby później było mniej pracy. I tak już są wszystkie otworki pod te duże bananowce wykopane. Tu będą rosły skrajnie dwa duże małe lasy, a w środku basiok, który na przyszły rok też już zostanie w gruncie. Yy, Także będę miał tutaj obok siebie dwie budki. Yy, Nawet będzie łatwiej jest chyba ustabilizować. Jak jedną się yy, ustabilizuje jakimiś odciągami, to drugą będzie łatwiej może do niej jakoś przepasać. Będzie po prostu prościej, jak, jak dwie konstrukcje będą stały blisko siebie. Gunerka, jak widzicie, już się wybudza. Dwa listki już wychodzą. Także już wiosnę po gunerce widać. Wracam do nasadzeń. Tu będą rosły trzy duże bananowce. Tu wcześniej być może będzie jeszcze czwarty, ale to zobaczę dopiero jak te trzy już posadzę. Jak to będzie się prezentowało, będzie tu albo alokazja, bo jeszcze jest trochę miejsca, albo bananowiec. Za moajem będzie rosła jakaś kalidora, pewnie z tych największych. Tutaj przed gunerą też jakieś małe kolokazje i tutaj też na pewno jakieś większe, jakieś większe alokazje czy kolokazje. Może Black Steam, bo mam taką dość dużą. Natomiast ta grządka tutaj będzie przeznaczona w całości pod kanny. W pierwszym rzędzie na górze będą rosły kanny najwyższe, te takie w okolicach dwóch metrów. No później w drugim i w trzecim, bo myślę chyba, że trzy rzędy będę tylko sadził, nie będę upychał ich tutaj na siłę, dam im pewien luz, żeby te karpy mogły się swobodnie rozrastać i pięknie wyglądać.
Yy, także w drugim rzędzie będą kanny średniego wzrostu i w trzecim te najmniejsze, ewentualnie uzupełnione o jakieś niskopienne rośliny. Także ta część ogrodu będzie tak wyglądała. Mam nadzieję, że będzie fajniej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku poprzeplatałem te rośliny wysokie z niskimi. No i później okazało się, że w końcu lipca, jak już to wszystko tak maksymalnie porosło, to nic nie było widać w ogrodzie. <laughs> Te wielkie rośliny zasłaniały to mniejsze i zrobił się po prostu busz, dżungla i koniec. W tym roku mam nadzieję, że poprzez to piętrowe poukładanie będzie o wiele bardziej taki estetyczny, że tak powiem. Ale zobaczymy, okaże się. Zresztą co roku coś się zmienia, każdy ma takie, takie pomysły. Wracamy do wiosny w ogrodzie. Wiciokrzewy. Wiciokrzew, jak widzieliście, on w lutym już startował z listkami. Teraz y, zobaczymy, rzeczywiście niektóre, jak widać, są przymarznięte. Wszystkie te nowe pędy są ładne, zieloniutkie. On za chwilę będzie kwitnąć. Tutaj drugi wiciokrzew, ten zdecydowanie wolniejszy wzrost, sadzone w tym samym czasie. Dwa różne gatunki. Tamten ma żółty kwiat, ten większy, ten mniejszy ma kwiat taki bordowy. Bardzo ładne zresztą są oba, tylko ten zdecydowanie wolniej rośnie. Grządka trawiasto-kaktusowa. Jak widzicie, opuncje, muszę zdjąć dzisiaj ten daszek, bo już jest niepotrzebny. Opuncje już się ładnie podniosły, teraz tylko czekamy na pąki, już tam się tworzą, widzę pąki na szczytach yy, tych uszów. Mam nadzieję, że w tym roku wreszcie mi zakwitnie ta duża opuncja, ta największa opuncja, bo te pozostałe na pewno jeszcze nie będą kwitnąć, ale ta największa, yy, mam nadzieję, że już w tym roku pokaże ładne kwiaty. Trawy już też widać, zaczynają swój wzrost. To jest ta czerwona Red Baron, już wychodzą po cięciu. Niedawno ją obciąłem przy ziemi. Już wychodzą nowe pędy. To jest ta grządka. No i wiosna. Te nieliczne moje wiosenne kwiaty, które zostawiłem w tamtym roku, miałem je przesadzić na inne grządki, a te grządki zostawić pod kanny, obie. Jak widzicie, i tamtą, i tą. Ale podjąłem decyzję, że zostawię jeszcze, one są posadzone w takich koszyczkach, będzie bardzo łatwo je przesadzić. W tym roku jak przekwitną, tu są narcyzę i czosnki. Tutaj obok już czosnki też będą niedługo kwitły, bo już mają zawiązane pąki kwiatowe. To są czosnki fioletowe. Idziemy dalej. Tu jest hortensja, którą w tamtym roku przesadziłem, ale przyjęła się bardzo fajnie. Już ma pełno oczek, pełno nowych, świeżych pędów. Także świetnie. Bardzo się cieszę, że roślina się zadomowiła w nowym miejscu. Mały traszek, którego miałem w ogrodzie, w ogrodzie zimowym. Wsadziłem go wczesną wiosną do gruntu w marcu. Już widzę, że Stożek wzrostu zasuwa do góry i on zostanie w gruncie. Zastanowię się jeszcze, czy go grzać, czy go owijać. Nie chciałbym grzać zbyt wielu roślin, a już mam do grzania chyba trzy punkty, bo te dwa takie stanowiska z palmami będą grzane, plus będzie grzany bananowiec, więc już na pewno są trzy. Nie chcę robić czterech czy pięciu, dlatego że mam jedno gniazdo wyprowadzone na zewnątrz i te trzy punkty grzewcze będą korzystały z tego samego, z tej samej linii, z tego samego obwodu. Nie chcę go też zbytnio przeciążyć. Muszę popracować nad tym, że czy uda mi się z domu jeszcze wyciągnąć jakąś drugą linię, ale to będzie masa roboty i masa kłopotu. Wiecie, jak to jest już w takich lokalizacjach, gdzie człowiek już mieszka i trzeba coś przerabiać. No jest to pewien problem. No dobrze, ale idziemy dalej. Budleja, Budleja Dawida. Już widać tam zielone pędy, wyskakuje nad ziemię. Tutaj nasze wszystkie takie rodzime floksy, naparstnice, zawciąg. Tu jest ciekawostka, centaurea kupiona w tamtym roku, ale pokażę Wam, jak zakwitnie. To jest nowa roślinka. No tutaj, tak jak powiedziałem, pysznogłówki, floksy. Hmm. Tutaj kupiłem też nowa roślinka, aster alpejski. Zobaczymy, jestem bardzo ciekaw, jak zakwitnie. Też pierwszy rok u mnie. W tamtym roku kupiłem go jakoś w środku lata i wsadziłem, ale przetrzymał zimę, już idą kiełki. Zobaczymy, jestem bardzo ciekaw tej roślinki. Tutaj, jak widzicie, wszystko się już zieleni. Grządka przygotowana, wypielona. Tutaj sporo miejsc na wsiewki jeszcze. To jest właściwie grządka mojej żony. Ja teraz pokazuję wszystkie te kwiaty, które są kwiatami mojej żony. Ja w tą grządkę bardzo mało ingeruję. Moich roślin jest tu dosłownie kilka tylko. Ale pokazuję, bo to jest taka grządka, gdzie widać chociaż trochę wiosny. Tawułka już wychodzi. Już nowe pędy. Piwonia czy peonia. Tu kłosowiec też już ma nowe pędy. I tutaj lutea, czyli inaczej złotnica żółta. To też jest nowa roślina, którą kupiłem w tamtym roku. Też ładnie przezimowała. Zobaczymy, co z niej będzie. A tutaj z tyłu te trzy takie suche roślinki to są granaty, które zostawiłem w ubiegłym roku na zimę. Bez okrycia, tutaj w takim kąciku zasłoniętym tujami. Byłem przekonany, że aż taki wielki mróz tutaj nie wejdzie, bo to jest taki narożnik, z obu stron są tuje. Słońce do południa, do jakiejś godziny piętnastej operuje. Liczyłem na to, że przetrzymają. Zobaczymy. Na razie wyglądają na wykończone mrozem. No i tutaj już kwitnąca wiosna, serduszka. Jak widać już młoda roślinka kupiona też przeze mnie w tamtym roku. I moja ulubiona sasanka. Jedna z nielicznych takich pierwszych wiosennych kwiatów, które mam. Postanowiłem, że w przyszłym roku dokupię sporo krokusów, gdzieś tam cebulę powsadzam między roślinami, żeby jednak bardzo wcześnie też już jakieś kwiaty się pojawiały, żeby ten ogród był taki żyjący przez cały rok, a nie tylko w środku lata, gdzie egzotyka będzie jakby go zdobiła. Sasanek jeszcze muszę dokupić kilka, bardzo mi się ta roślinka podoba. No dobrze, i na tym kończymy.
Na tym kończymy. Jak widzicie, tej wiosny za wiele nie ma, ale już powolutku coś zaczyna się dziać. Egzotyki też troszkę wystawiłem przed ogród zimowy. Już te rośliny, które są takie najbardziej odporne, stoją tutaj od kilku tygodni. Razem z agawami, które Wam pokazywałem, z tą jedną przymarzniętą. Wystawiłem daktylowca kanaryjskiego, sagowca, oliwki i mojego kumkwata. Kumkwat jeszcze ma jakieś tam owocki. Co przejdę, to sobie jednego urywam, bo już chcę go pozbawić owoców, żeby kwitł po raz kolejny. Bardzo smaczne te kumkwatki, rzeczywiście. Je się je ze skórką. Owoc jest kwaśny, skórka jest słodka. Jak się wymieszają oba smaki, wtedy jest bardzo smaczny. Polecam wszystkim kumkwata. Stoję właśnie przed ogrodem zimowym i przez uchylone okno dociera do mnie smród tego dziwidła. No niestety pachnie przeraźliwie. Na tym kończymy. Zostało nam jeszcze trzy tygodnie do wysadzania roślin w grunt. Mam nadzieję, że szybko zleci ten czas i wreszcie zacznie się już tylko podlewanie i dbanie o rośliny. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.